Dzisiaj audycja Coś Obejrzanego będzie dość filozoficzna, dlatego że wyjdziemy z pytaniem, i to będzie pytanie otwarte, i będziemy starali się znaleźć odpowiedź. Porównamy dwóch najpopularniejszych i najbardziej wziętych reżyserów polskiego kina: jeden, który jest laureatem takiego sukcesu, że stworzył najlepiej sprzedający się film w Polsce po 89 roku. Drugi z kolei, niezależnie od tego, co nakręci, dwa miliony osób na jego film na pewno do kina pójdą: Patryk Wega i Wojciech Smarzowski. Dwa zupełnie różne światy. Ale czy na pewno? No, chyba nie do końca. I postaramy się dzisiaj sprawdzić, dlaczego jest taka wielka gloryfikacja twórczości Wojciecha Smarzowskiego, a dlaczego Patryk Wega bywa dość często demonizowany. A sprawdzimy to w składzie. Hanna Drążga, Józef Poznar, a audycję realizuje Kamil Wardenga. Zaczynamy. Fotografia to jest to 24 fois Będę mówił po polsku, bo chcę powiedzieć to, co myślę. A myślę zawsze po polsku. It's very hard, very hard to make a movie period. To make a good movie is really a question of luck. I would say. Coś obejrzanego? Żeby precyzyjnie przeanalizować dziwną osobliwość dwóch panów Smarzowskiego i Wegi, musimy się cofnąć. Nie musimy się jednak cofać do samego początku, wystarczy, że cofniemy się do bardzo istotnego dla polskiego kina roku, czyli 1989 roku. Przemiany ustrojowe i transformacja powodują, że upada coś takiego jak cenzura i jak decentralizacja produkcji filmowej. Zespoły filmowe przekształcają się w studia filmowe i nagle twórcy filmowi dochodzą do wniosku, hej, przyszła wolność. Pojawia się taki film jak ucieczka z kina Wolność, który, no, przynajmniej moim zdaniem, jest idealnym filmem przejścia między jedną epoką i wyjściem w drugą epokę, ale twórcy filmowi odchodzą już do tych utartych, od, odchodzą od tego, co było utarte przez ostatnie 30 lat i mają nagle coś takiego, co się nazywa zachodnie wzorce. No bo y, w końcu z wolnością przyszedł też wolny rynek, a za wolnym rynkiem przyszła walka o widza i konkurencja, więc trzeba było tego widza jakoś do kina przyciągnąć, a Państwo już tak mocno nie wspierało twórczości i kinematografii. Co więcej, można było pokazywać rzeczy, które wcześniej nie były pokazywane w ogóle, w tym wzorce, jak już wspomnieliśmy wcześniej, zachodnie. A kino zachodnie, które jak się okazało, miało najlepsze wzięcie przynajmniej na kasetach VHS, to kino akcji, kino rozrywkowe, kino kryminalne. I ten nurt, gatunek, który się bardzo mocno rozwinął w latach 90., przez który osoby, które nie pamiętają tamtej dekady tak dobrze, czyli na przykład ja. Postrzegamy to, czyli oczywiście mafia pruszkowska, mafia wołomińska, e, przejście łopów bor, chociaż to było trochę później, ale walka z, tą, z, tą, z, z tym kryminałem, który gdzieś się nam napatoczył na i w kinie no, osobą, której najbardziej zawdzięczamy to, jak to kino wyglądało później, jest nie kto inny jak Władysław Pasikowski, król. Psy, czy nawet powiedzmy Uprowadzenie Agaty Piwowskiego czy to był nawet ślesicki jego sara to są filmy które są do siebie bardzo podobne by nie powiedzieć wręcz one są robione na jedno skojarzone jednoznacznie z latami 90 i kopyto zwłaszcza krol który oglądając ten film mam takie bardzo dziwne wrażenie że Pasikowski po prostu naoglądał się 10 czy tam 15 filmów zachodnich które pokazywały wojsko na pewno obejrzał Full Metal Jacket i doszedł do wniosku wow chcę coś takiego I i wyszedł nam z tego taki film trochę patchworkowy. Ktoś mógłby nawet się pokusić o to, że no, taki trochę polski Tarantino, taki trochę hołd w stronę tego kina. Nie zmienia to faktu, że jak na polskie realia było to coś nowego, coś świeżego, coś poza tym, innego. Poza tym lata 90. to w sumie kino gangsterskie nie tylko w takim, no nie tylko w polskim kinie, bo przecież lata 90. to są czasy zabójczej broni, gdzie Mel Gibson biega z pistoletem, więc to Kłopczy sferajny, czyli sferajny. największy ideał tego kina gangsterskiego. Ale też świat przestępczy w ogóle yy, no, jest też y, y, tematem głównym dramatów y, y, o, o tym świecie, ale potem mamy Juliusza Machulskiego, którzy, który robi killerów, mamy Chłopaki Nie Płaczą, y, więc to wszystko gdzieś się. Y, obraca wokół jednego tematu. Gdy ostatnim razem rozmawialiśmy z Sebastianem Rogarskim o Czarnobylu, ja stwierdziłem, że to jest taki w sumie ideał historii, ideał fabularny, że widzowie kochają to, co znają, ale nie coś, co znają za dobrze, czyli coś, co tak lekko znają i chcieliby poznać lepiej. I dlatego to kino bandyckie, to ten, ten taki nurt bandycki, który się pojawił w polskim kinie, był idealny dla widza, bo o tym się słyszało. Gdzieś na pewno każdego dnia niemalże było tak, że w dzienniku telewizyjnym, czy wtedy już w wiadomościach były informacje, że o, jakaś jakiś tam gangster kogoś innego zastrzelił, o tutaj Marek Papała nie żyje i tak dalej, i tak dalej, ale no też bądźmy szczerzy, jeżeli mieszkaliśmy poza tymi wielkimi miastami, poza tym Pruszkowym, Wołominem, Warszawą, no to tą całą gangsterkę znaliśmy tylko z opowieści, znaliśmy tylko z tych przekazów medialnych, które dostawaliśmy, ale wiedzieliśmy, że to jest część naszej tożsamości, więc tutaj ci twórcy filmowi, o których wspomnieliśmy, czyli Pasikowski, Piwowski, siecki, Bromski nawet. E, oni sięgnęli po to, co jest naprawdę bliskie polskiemu widzowi i coś, co jest wspaniałym, Takim gatunkiem filmowym, bo opiera się na najprostszych schematach. Policjanci i bandyci. Dobry archetyp i zły archetyp, e, ale to wszystko są archetypy. I archetypy, które mają do siebie to, że czasami mogą wpadać w stereotypy, a stereotypy też my kochamy w kinie. No bo dlaczego by nie? Bo jest to coś bliskiego, coś co nie zmusza nas zbytnio do refleksji, a na pewno jest to coś bardzo znajomego. Dlatego. To kino, o którym teraz mówimy, to kino bandyckie lat 90., które później przekształciło się w to, co było później najbardziej popularne w kinie, czyli komedie romantyczne, dało początek tym dwóm panom, o których dzisiaj mówimy. Właśnie sobie przypomniałam, że jeżeli mówimy o archetypach i kinie ogólnie gangsterskim, to warto też wspomnieć o długu Krzysztofa Krauzego, który w pewien sposób też ten archetyp przemielił, bo nie mieliśmy tam takiej typowej gangsterki, ale mieliśmy zwykłych ludzi, którzy z tą gangsterką się musieli zmierzyć. To był taki kryminał, nawet pospoły bym powiedział, psychologiczny. On odszedł od takiego ta tanich scen akcji jak powiedzmy w psach, a skupiał się na dramacie prawdziwego człowieka. I to też jest na pewno film bardzo istotny, o tym filmie też było bardzo głośno, gdy on wychodził, ale Smażowski i Vega, oboje swoje początki, to jest połowa pierwszej dekady lat 2000. E, i oboje bazują na tej samej kanwie, bo Smażowski zaczyna tak de facto od Wesela, bo na tym się wybił, czyli to co wszyscy Polacy dobrze znają, z kolei Vega zaczyna od Pitbula, od serialowego Pitbulla, który jest takim przemieszaniem, z poplątaniem, bardzo poważną ewolucją od czasów ekstradycji, od czasów Sfory, od czasów tych seriali telewizyjnych, które też były bardzo gangsterskie i które no, nie były jakoś wybitnie ambitne, ale siadaliśmy do tego jak do telenoweli i oglądaliśmy. Więc już wiemy, skąd się wziął Ismażowski i Vegas, przynajmniej z przyczyn powiedzmy polityczno-społecznych, ale to wciąż nie tłumaczy fenomenu i jednego, i drugiego. Dlaczego idealizuje się Wojciecha Smarzowskiego, a krytykuje Patryka Wege, skoro obaj robią z grubsza to samo? Z taką tezą wychodzimy dzisiaj w audycji Coś Obejrzanego i staramy się albo tego dowieść, albo to obalić w jakiś sposób. Na warsztat weźmiemy Patryka Wege najpierw, dlatego że zrobiło się o nim głośno, tak w połowie czerwca, bo okazało się, że robi następny film, który miał być po trochu tajemnicą, ale jak to z tajemnicami w polskim showbiznesie bywa, no nie pykło tak do końca. Film zatytułowany Polityka. I ma on poruszać oczywiście to, co Patryk Wega robi najbardziej i najchętniej, czyli pokazywać prawdziwe oblicze jakiejś grupy społecznej, w tym wypadku polityków, polityków polskich i jak na razie wiemy, że będą to raczej politycy partii rządzącej, ale nie mam wątpliwości, że gdzieś w tych polityków opozycyjnych także ten film uderzy. O tyle jest to znamienne, że reakcja właśnie tych, o których ten film mówi, no znowu napędziła bardzo duży hype na ten film. I tak jest chyba za każdym razem, gdy Patryk Wega coś robi, przynajmniej od czasu filmu Służby Specjalne, że najpierw jest wielka gorączka wokół tego filmu, co też on nam pokaże a później wychodzi, że no w sumie nic. No myślę, że właśnie trafiłeś do meritum tego, bo filmy Patryka Wegi pozostające tajemnicą to w sumie są filmy nieistniejące, bo w sumie ten jego marketing opiera się na tym, żeby zrobić dużo zamieszania już na samym początku produkcji. No i tak jak się stało teraz, sam reżyser ujawnił układki filmu jeszcze niegotowego, ale no jak można poczytać sobie w internecie. W internecie naprawdę bardzo wiele osób, nawet przewiduję, że Patryk Wega może zamieszać, jeżeli chodzi o wybory, nie wychodziłabym tak aż tak daleko, no ale z pewnością przyciągnie jak zwykle bardzo duże tłumy do widzów do, do kin. Czy może zmienić oblicze wyborcze, czy może wpłynąć aż tak bardzo na nasze społeczeństwo, nie wiem, ale od razu tutaj zestawiam to z Wojtkiem Smarzowskim, bo gdy wychodził z jego ostatni film zatytułowany Kler, który w dużej mierze mówił o patologicznych zachowaniach w polskim kościele katolickim, to pamiętam dokładnie tę samą śpiewkę, że to jest film, który wstrząśnie całym tym obliczem społeczeństwa, który, że wszystkie fundamenty kościoła się zatrzęsą i coś się zmieni. Rzeczywistość jest taka, że raczej nie zmieniło się zbyt wiele, aczkolwiek e, zaczęto o wiele chętniej mówić o wszystkich tych zjawiskach i prawdopodobnie na fali kleru też powstały takie filmy, jak tylko nie mów nikomu. E, więc e, coś się ruszyło, ale nie na taką skalę, jak liczyliśmy. Natomiast kariera patryka wegi zaczyna się faktycznie w 2005 roku. Tutaj jak już mnie Sebastian Logarski e, poprawił, faktycznie zaczęło się od filmu Pitbull, później pojawił się serial. Jakoś lepiej pamiętam ten serial, nie wiem czemu. A później był taki moment, Przerwy, bo najpierw było Ciacho i o tym filmie nie powiem absolutnie nic, później był Hans Kloss, czyli remake czegoś, co nigdy nie potrzebowało remake'u. Pamiętam, że na ten film dziwnym trafem trafiłem do kina i to nie było dobre wspomnienie, chociaż ten film miał swoje momenty, żeby nie było. Nie okay, wiem ja, nie ja dobrze Mam wspominam zakresu. zakończenie, ale nie jestem w stanie powiedzieć czemu. Może tam dlatego, że się pojawili ci aktorzy ze starej serii i to było urocze. Nie wiem. Później film Last Minute, czyli Patryk Wega jedzie na wakacje i tam kręci film ze znajomymi. No a później rok 2014, bardzo istotny, pojawiają się służby specjalne i Patryk Wega bierze na warsztat mit. Polskich służb specjalnych i też tego słynnego seryjnego samobójcy i całej tej otoczki tajemnicy, jaka się dzieje z polskimi elitami, że te ważne osoby, które mówią prawdę, znikają i co, dlaczego, skąd. Poniekąd samemu tworząc inny mit, ale ludzie to kupili i od tego czasu Patryk Wega stał się nazwiskiem głośnym, istotnym, komentującym polską scenę. Ale to jest bardzo zaskakujący kazus w ogóle, jeżeli mówimy o tych filmach poprzednich jego, bo ani Ciacho, ani Hans Klos, ani Last Minute nie, było, nie były ani dobrze przyjęte przez krytykę, ani dobrze przyjęte przez widownię, bo ich dochód był dużo, no nie był jakiś super zado zadowalający nawet jak na polskie warunki, a mimo wszystko on nadal robił filmy. Zazwyczaj w polskim kinie jest tak, że jeżeli film twój nie przyciągnie, widzów do kina albo nie przyciągnie dobrej krytyki, no to to jest trochę śmierć zawodowa, a tak się nie stało w przypadku Patryka Wegi. Podejrzewam, że jednym z powodów takiego stanu rzeczy jest to, że Patryk Wega jest w ogóle poza jakimkolwiek filmowym establishmentem w Polsce, dlatego że jest jednym z bardzo... Jest, jest niewiele takich osób, które robią filmy, robią filmy, które dostają bardzo szeroką dystrybucję, ale on nie ukończył żadnej szkoły filmowej, żadnej szkoły teatralnej. Jest spoza tego gremium. On kończył socjologię na Collegium Civitas yy, i zasadniczo jest filmowym samoukiem i to nie jest tak dobrze przyjmowane przez ten establishment, ale skoro doczłapał się do takiej pozycji, że był w stanie nakręcić film, a później na jego podstawie serial, to jest, jest to rzecz, która mi mówi, że Patryk Wega jest przynajmniej zaparty, że jest zawzięty i nawet te, no, nie były to sukcesy, czyli Ciacho i, i Hans Kloss i, i Last Minute, ale nie są to rzeczy, które by go powstrzymały przed dalszym robieniem filmów. I druga rzecz, Pitbull, ten filmowy, ten serialowy, on pokazywał policję taką, jaka jest, no bo ekstradycja bardzo romantyzowała tą policję. Olgerd Halski, ach, ten Marek Kondrat, który jest tak, tak do bólu dobry. No, czasami grzesz, ale tak do bólu dobry. I te wszystkie inne seriale i filmy pokazywały faktycznie, faktyczną policję jako taką cudowną, krystalicznie czystą. Natomiast Pitbull wychodzi z zupełnie innej strony. A w sumie policjanci to są takie same gangusy, jak i złodzieje, tylko że działają z w, w lepszych pobudek i czasami przy okazji zrobią coś dobrego. To było świeże i to było oryginalne i to się zasadniczo skończyło, bo później wyszły jeszcze co najmniej dwa Pitbulle, dwa spin-offy Pitbulli i teraz jesteśmy na etapie, że Patryk Wega kręci średnio praktycznie 2,5 filmu rocznie, co jest strasznie dziwne, strasznie szybkie, strasznie duże tempo. Tak, podobno na jego planach pracuje się bardzo, bardzo szybko i bardzo konkretnie. Ósma, szesnasta i idzie się do domu, bo on totalnie jest bardzo zdecydowany w swojej wizji, dokładnie wie, co chce robić i nie ma żadnych nad, nadgodzin, jak to zazwyczaj się zdarza, że coś tutaj pogoda nie ta albo aktor nie tak zagrał. Nie, trzy powtórki i idziemy do domu. Co może się kojarzyć z takim brakiem artyzmu? Prawdziwy artysta powinien dopieszczać swoje dzieło w każdej chwili, w każdym momencie. No od takich, takich anegdot z planów filmów Smarzowskiego raczej nie usłyszymy, bo to jest jedna z tych kwestii, o których wiemy, że od Wegi Smarzowski się tym trochę różni, a postaci Smarzowskiego przyjrzymy się już za moment. Cały czas w audycji coś obejrzanego porównujemy sylwetki Wojtka Smarzowskiego i Patryka Wegi, starając się dowieść bądź zaprzeczyć temu, że są dwiema stronami tej samej monety. Dwiema różnymi stronami, czy może bardzo podobnymi stronami. I tak jak mówiliśmy o początkach Patryka Weggil, że to rok 2005 i serial Pitbull, tak Wojtek Smarzowski zaczyna, no de facto rok wcześniej, ale bardzo w podobnym stylu, bo zaczyna się to wszystko od wesela. Rok 2004, cały czas w Polsce jest taka trochę chłopomania, którą bym skojarzył z takimi serialami jak Złoto Polscy i w ogóle z tym takim bardzo dziwnym podejściem pojęciem tego jak mieszczuchy postrzegają wieś i mamy to co definiuje całą twórczość Wojtka Smarzowskiego, czyli on tworzy obraz polskiej społeczności taki, jaki jest naprawdę. I halo, halo, mam wrażenie, że dokładnie to samo przed chwilą powiedzieliśmy o Pitbullu, że z takiej samej tezy e, wychodził Patryk wega czyli już mamy tutaj, jeżeli nie wierzyliście, że oni są do siebie podobni, to mam nadzieję, że już teraz dostrzegacie to, co mamy na myśli z tymi podobieństwami. Wesele, które no, nie jest adaptacją Stanisława Wyspiańskiego, ale też jest obrazem Polski, taka, takiej, takiej jaką my Polacy właśnie, widzimy. Właśnie, poczekaj, bo y, ja chciałam wyjść w sumie trochę od tego, że też początek lat dwutysięcznych to dla twórców takich jak Andrzej Wajda no to są adaptacje lektur. Mamy Zemstę, mamy Pana Tadeusza i Wojtek Smarzowski, który pojawi się z Weselem i wszyscy sobie myślą, a o to chodzi o, o wesele, o, o to co e, najpierw było dramatem, a potem nakręcił to Wajda, a tutaj nie. I tutaj mamy prawdziwe Polskie wesele. Myślę, że do, do, w dobrą stronę idziemy w takim sensie, że te, te lata 2000, bo lata dziewięćdziesiąte o dziwo nie, ale lata 2000 to jest ten początek e, takiego e, ku pokrzepieniu serc, robienia filmów, i to właśnie były adaptacje tych kultowych dzieł. To było Ogniem i Mieczem. Późno lata 90., Quo Vadis, Wajda z każdym swoim filmem, e, Zemsta. No dużo było tego i nagle pojawia się taki, taki pan Smarzowski, który kończy filmówkę, ale na operatorce i on niby robi coś po. po, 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 po nie nie wypowiem się. Nie, na pewno nie ku pokrzepieniu serc Polaków. Tak, na dokładnie pewno to. nie poszły szkoły na wesele Smarzowskiego. No nie poszły, ale jest to film, który pasuje do tego, że pokazuje to społeczeństwo, ale cały czas ta pierwsza różnica, którą bym wskazał między Smażowskim a Wegą, to to, że w każdym z tych filmów Smażowski jest takim cichym obserwatorem. W takim sensie, że. On uświadamia sobie, że to jest jakiś wycinek kadru i on trochę. Udaje takiego dokumentalistę w stylu Karabasza, że on tylko obserwuje. I nawet w takim sensie dobiera te kadry, że wychodzi z tego zręczny komentarz. Natomiast Patryk Wega, on z kolei, mam takie wrażenie, że przynajmniej z jego filmów, on nie jest takim obserwatorem. On jest raczej częścią tego środowiska, które pokazuje. On się dogaduje z tym światem, który jest przedstawiany u niego jak równy z równym, ale przez to nie tworzy się żaden komentarz. Wydaje mi się, że to jest też trochę tak. Że oglądając filmy Smarzowskiego widzimy, że może tak być w niektórych przypadkach, ale nie we wszystkich. A filmy Wegi są właściwie. Jeżeli chodzi o ich marketing, tak sprzedawane, że poznajcie prawdę, tak jest, naprawdę. Nawet jak byliście w szpitalu ostatnio i tak nie było, to we wszystkich innych, w jakich byście byli, to tak jest. Dokładnie tak było, bo jest to rzecz, że Vega bierze zbiór anegdotek, zbiór jakichś takich miejskich legend i zbiór przeświadczeń na chłopski rozum i pakuje je do filmu i nie ma opcji, żeby ktoś nie znalazł tam piąte przez dziesiąte, patrząc przez palce, że oj, to trochę tak jak ja to pamiętam i to trafia do widza masowego i to świadczy o tym, że stąd są takie wyniki oglądalności. Natomiast e, Wojtek Smarzowski przynajmniej przed Klerem nie miał takiego rozpędu, jeśli chodzi o widzów, którzy chcieli pędzili do, do kin, żeby to zobaczyć, bo tak. Natomiast Wojtek Smarzowski miał zawsze wsparcie krytyków, miał zawsze wsparcie tego establishmentu, o którym mówiliśmy, Bo krytycy się zachwycają zawsze filmami Smarzowskiego, i żeby nie było, że jest w tym coś złego, bo my też się zachwycaliśmy filmami Smarzowskiego. I to było też takie trochę przeświadczenie, że niezależnie od tego, co Smarzowski robi, jest to kino autorskie, jest to kino warsztatowo na pewno lepsze niż Vega, no bo to, to, to nie ulega żadnym wątpliwościom, że ten scenariusz jest naturalistyczny, ale w, pewne, w pewien sposób nawet trochę kampowy, w takim sensie, że on wie, że czasami ludzie tak nie mówią, tak jak u Koterskiego, ludzie tak nie mówią, ale czerpie z, te, z tego wątku naturalnego, natomiast Vega, no podnosząc się tylko do scenariusza, a wrzućmy przekleństwa tak jak leci, no, i na pewno ktoś coś z tego sobie wyciągnie. Znaczy, Smarzowski, on. On ma swój styl, który jest bez wątpienia bardzo brutalny, ale nie we wszystkich swoich filmach on bierze też na warsztat jakieś grupy społeczne, bo jak mieliśmy na przykład Róże, to tam jest historia właściwie jednego gospodarstwa, jednej rodziny, można, można by to tak nazwać. I dopiero chyba od Drogówki on zaczął się skupiać bardziej na, na takich dużo bardziej kontrowersyjnych tematów i trochę Wydaje mi się, że on właśnie wskoczył w ten taki Czyli to Vega był wcześniej. Tak byś sugerowała, no bo wesele nie, drogówka trochę Nie, drogowka była przed, przed służbami specjalnymi, jeżeli dobrze pamiętam. Służby ale są... za Pitbullem, tym serialowym, Ale za pitbullem, ale tak, tak, tak bym powiedziała, że Wojtek Smarzowski chyba podłapał takie, no bo jednak co się lepiej sprzedaje, niż teorie spiskowe. No ale czy drogówka tak bardzo operowała na teoriach spiskowych, nie wiem. Kler, wydawało się, że operuje na nich, ale później się okazało, że w sumie bardzo dużo elementów, które e, Smarzowski pokazał w Klerze, no to później pokazał Sekielski w filmie dokumentalnym i nagle wyszło na to, że wow! E, na pewno Smarzowski e, bardziej się przykłada do tego tematu pod względem researchu. Nad Klerem, nad scenariuszem do Kleru to były ciężkie, długie lata pracy, co najmniej dwa lata nad scenariuszem. A przypominam, Vega robi trzy filmy rocznie, więc siłą rzeczy nie ma czasu na przygotowanie się. Po Vega tym... operuje trochę w swoim własnym uniwersum, natomiast uniwersum Smarzowskiego jest cała Polska. Poza tym mam wrażenie, że. Yy... Swarzowski bardziej zastanawia się nad tym, co te filmy mogą zrobić później, nie, nie, nie chodzi o samą ich. sprzedaż biletów, tylko y, o to, jaki wydźwięk będą miały, bo z tego co pamiętam, y, to chyba wychodził Wołyń wtedy i... Y, Krytyka z bardzo dużym dystansem podchodziła, bo to był czas bardzo taki niepewny, też były pewne takie konflikty to polityczne. Było no i wszyscy się bardzo obawiali, że to nie jest dobry czas na to, żeby Wołyn wychodził. Wołyn wyszedł. No i w sumie no nie, nie miało to aż tak negatywnego wydźwięku, mam wrażenie. Chociaż ten film jest miało, niezwykle brutalny, ale, Nawet jeśli by miało, to Smarzowski nie przejąłby się tym tak bardzo. Ale trafił też trochę w inny target. Nie trafił w target Patryka Wegion. on trafił w target Smarzowskiego. I o tych różnicach w targecie i o tym, jaką niesie to przyszłość dla polskiego kina, o tym porozmawiamy sobie za chwilę. Futurologia to taka dziwna dziedzina nauki, no tak można to nazwać, kiedy stara się przewidywać to, jak będzie wyglądał świat za parę, paręnaście, parędziesiąt lat. My trochę w tą futurologię wejdziemy, bo będziemy starali się tak domniemywać, co będzie z polskim kinem za 3, 4, może nawet 12, 40, 500 lat. Bo jesteśmy teraz na takim ciekawym etapie polskiego kina, kiedy coraz więcej ludzi chodzi do kina na te filmy popularne. Tety powoli wygaszany jest trend romantycznych, chociaż nie do końca, bo listy do M2 i 3 2015-2017 rok sporą widownię przyciągnęły, ale Planeta to są jakieś kino Singli świąteczne. Też. Planeta Singli też, y, leis, Ladies ja i jakieś tam inne rozparuję. rzeczy. trochę rozczaruje, teraz chyba też wchodzi kolejna w Co kolejna Pekomedia komedia? romantyczna. Ale właśnie. zobaczymy, czy będzie... No nie słyszałem, więc wi widocznie ja nie, jest ta... nie ma takiego nie marketingu. Pewna. Ale być może. E, na pewno już e, totalnie zapomnieliśmy o tym kinie monumentalnym, kinie bazującym na polskich adaptacjach, no bo sukcesu Ogniem i Mieczem, Pana Tadeusza, Quo z Katynia nawet, no tego raczej nic nie powtórzy. I mam też wrażenie, że kino oparte na tym nurcie bandyckim też już trochę... Trąci myszką i sam Vega to przewiduje, no bo jego ostatnie produkcje, w tym Polityka, w tym Botox, no to trochę odchodzi od tych typowych policjantów i złodziei, ale też może to już jest koniec tego kina naturalistycznego. Wiesz co, ja myślałam kilka lat temu o tym, że kończy się czas procedurali, ale jak widać po polskiej telewizji nadal są produkowane i cieszą się popularnością. A nawet więcej, najpopularniejsze produkcje telewizyjne w Polsce to wciąż są paradokumenty, które są robione niskim Nakładem, ale angażują widownie zupełnie tak samo jak telenowele i seriale, a nawet bardziej, więc jeśli nie widać różnicy, no to po co przepłacać? Ale najlepiej sprzedającymi gazetami są tabloidy, więc. I brukowce trochę... i to się nie zmienia od bardzo, bardzo dawna. Czyli w sumie chyba wygląda na to, że jesteśmy skazani na, te, na to, co jest nam bliskie, na to, co jest z Ta, naszego nie? świata ale jest trochę inne, trochę bardziej sensacyjne, sensacjonalistyczne, by nawet tak e, rzec. I to jest dziedzina Wegi, ale wciąż, no czy mówimy, że Smarzowski to jest ten twórca, który e, ucieka się do taniej sensacji, bo jednak cały czas w głowie mam zakodowane. Smarzowski dobry, artysta, geniusz, jeden z najlepszych reżyserów, a Vega, u wstyd, nawet się nie przyznawaj. To jest... Y to jest dość trudne pytanie, bo jeżeli spojrzeć na te ostatnie filmy Smarzowskiego, to rzeczywiście można by taką tezę postawić, ale on się w sumie aż tak mocno z tego nie wywodzi i też aż tak bardzo się z tym nie utożsamia jak Patryk Wega, który. Czerpie przyjemność, mam wrażenie, z tego, że robi takie filmy. No bo nie wiem, czy Wojciech Smarzowski czerpie przyjemność z tego, że jego filmy są takie brutalne i leje się krew, i leje się alkohol i w sumie nie wiem, Każdy jak, przeklina. nie wiem jak go oceniać, bo zazwyczaj na materiałach promocyjnych, jakichś wywiadach Wojtek Smarzowski zazwyczaj jest bardzo posępny. I jest nie, nie... bardziej zdystansowany mam wrażenie do swojej produkcji niż Patryk Wega. Ale to chodzi to chłodniejszym Chodzi o inny dystans, bo Patryk Wega ma większy dystans do krytyki swojej, swoich produkcji. E, a a Woj... Smarzowski z kolei nie, bo on na krytykę odpowiada raczej bardzo dosadnie. No właśnie, więc to jest myślę takie podstawowa różnica między tymi dwoma panami, że Wojciech Smażowski nie utożsamia się z, ze swoimi produkcjami, jakby to, było, jakby to wychodziło z niego. Patryk Wega odwrotnie. Patryk Wega odwrotnie, a Smażowski no odwrotnie. Myślę, że to jest taka rzecz... Na... Co do której nie ma definitywnej odpowiedzi i nie ma w tym nic złego, że ktoś woli Vega, a ktoś woli Smarzowskiego, a ktoś lubi jednego i drugiego, aczkolwiek to postrzeganie ich jest dość ciekawe jestem bardzo zainteresowany tym, jak będzie wyglądało to kino za parę lat, bo nie ma wątpliwości, że w tym momencie to Smarzowski i Vega napędzają to kino. Kino rozrywkowe, kino, które sprawia, że najwięcej ludzi idzie, idzie właśnie do sal kinowych i płaci za bilety. Nie mówimy tutaj o kinie festiwalowym, kinie ambitnym, bo to jest trochę zupełnie inna kategoria, to się rządzi własnymi prawami. Może pojawi się ktoś trzeci, kto przełamie ten duopol dwóch starszych panów, którzy robią sobie filmy. Bardzo jestem tego ciekawa. Ciekaw, czy na najnowszy film Patryka Wegi pójdę do kina? Nie jestem pewien, ale też nie jestem pewien, czy pójdę na najnowszy film Wojtka Smarzowskiego, bo trochę mi to już jest obrzydło, trochę mi się już to znudziło. Nie no. wiem, jak widzą, nie wiem, jak wam wszystkim. Na pewno wiemy dokładnie, co szykuje dla nas Patryk Wega, ale Wojtek Smarzowski jakoś nie obiło mi się już ostatnio. On ma teraz ten moment wyciszenia, więc zostawmy go w spokoju, bo może mu się po tej audycji załączyła trzkawka, więc my się już powoli żegnamy. Kamil Wardęga audycja realizował, bo w składzie. Anna Drzazga. I Józef Poznar. Na wakacje zostajemy o tej samej porze. Sobota, godzina 17, więc słuchajcie nas już w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, cześć! Coś obejrzanego. <noise>